Witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was słowo z Dzieł Apostolskich, 18 rozdział, wersety 6-7. Lecz gdy mu się sprzeciwiali i bluźnili, otrząsnąwszy szaty, rzekł do nich: krew wasza na głowę waszą, ja jestem czysty, od tej chwili pójdę do pogan. I odszedłszy stamtąd, udał się do domu pewnego człowieka imieniem Tycjusz Justus, bojącego się Boga, którego dom sąsiadował z synagogą. Kiedy głosimy słowo, czasami spotykamy taki duży opór, że nie jesteśmy w stanie przejść i dalej głosić. Taki opór spotkał apostoła Pawła, który był świetnym głosicielem, bardzo mocnym człowiekiem, pełen znaków i cudów, a jednak trafił na ludzi bardzo opornych. I zostawił to. Po prostu zostawił to, poszedł dalej, gdzie są serca otwarte i do ludzi, którzy byli otwarci na jego głoszenie. Wiecie, czasami trzeba dać spokój, bo nie trafiamy w dobry moment i czas. I idźmy tam, gdzie nas Duch prowadzi, gdzie nas Bóg prowadzi, do tych, którzy szukają i którzy czekają na nas. Nie zawsze upierajmy się, aby być w jednym miejscu i być skutecznym aż do końca. Ewangelia jest dla tych, którzy chcą, którzy pragną, którzy szukają, którzy oczekują na chwałę Bożą. I takich szukajmy, do takich trafiajmy. I niech was Bóg prowadzi, da wam obfity plon i abyście zawsze trafiali na ludzi o skruszonych i gotowych sercach na przyjęcie Ewangelii. Życzę wam wszelkich błogosławieństw Bożych. Niech Bóg króluje w waszym życiu. Amen.